Dzień dobry, Tomasz Chojnowski i gość dnia Telewizji Wałbrzych, Marek Gawroń, psycholog, psychoterapeuta. Dzień dobry.
Witam, kłaniam się Państwu. Witam Pana.
Panie Marku, czy mieści się panu w głowie, że w jakiejkolwiek placówce wychowawczej, opiekuńczej, żłobku, przedszkolu, szkole opiekunki, wychowawczynie, nauczyciele wyzywają dzieci, odzywają się do nich wulgaryzmami, wyzywają od pedziów, kur, zamykają w pokoikach?
Teraz już tak.
Bo wydarzyło się to w Wałbrzychu.
Wydarzyło się to w Wałbrzychu. Oczywiście to nie jest pierwszy, pierwsza takie, taka sytuacja, takich sytuacji co jakiś czas, o takich sytuacjach co jakiś czas słyszymy z różnych, mówię tu oczywiście wyłącznie o naszym kraju, nie wspominając o innych. Więc nie jest to jakieś spektakularne wydarzenie, natomiast na pewno no, pobudzające silne emocje, generujące silne emocje. To
Tak, wśród rodziców, wśród tych dzieci przede wszystkim, no i oczywiście wśród całego społeczeństwa, bo sprawa jest głośna na cały kraj. Jakie, ja chciałem zapytać, jakie konsekwencje takich zachowań opiekunek będą dla tych dzieci w, przysz- w przyszłości?
A, to bardzo trudne pytanie i szczerze mówiąc nie potrafię udzielić na nie jednoznacznej odpowiedzi z wielu powodów. Pierwszym powodem, takim najbardziej oczywistym jest to, że jakby nie ma danych empirycznych badań, które wskazywałyby jasne konsekwencje takich zachowań jakichkolwiek osób, tak? Czy to będą opiekunowie w żłobkach, przedszkolach, nauczyciele w szkołach, czy też rodzice w domach, bo przecież nie zapominajmy, że takie sytuacje no, prawdopodobnie dzieją się codziennie w wielu domach w Polsce i na świecie na pewno. Tak, o nich oczywiście nie mówimy, bo one nie przyciągają mediów. Więc no, nie istnieją takie dane, ba, wręcz istnieje coraz bardziej przekonywujący pogląd, że najbardziej nawet szkodliwe urazy z okresu wczesnego dzieciństwa, bo tutaj mówimy o takim okresie rozwojowym.
Bo to dzieci ze żłobka, tak?
Tak jest, to jest mniej więcej no, przedział wiekowy czterech miesięcy do trzech lat maksymalnie, więc to są dzieci bardzo małe. I ten, może tak, ten pogląd, który istniał, właściwie istnieje do dzisiaj, bardzo popularny, że ten okres wczesnego dzieciństwa to najbardziej wrażliwy na okres na wszelkiego rodzaju kryzysy i tego typu urazy, które w przyszłości mogłyby w jakiś sposób zmienić osobowość już dorosłego dziecka, czy też wpłynąć na jego w jakiś sposób, uszkadzając jego psychikę. Ten pogląd oczywiście ciągle funkcjonuje, natomiast istnieją coraz bardziej przekonywujące dowody, mówiące no wręcz przeciwnie, że nie ma absolutnie żadnych takich podstaw do tego typu stwierdzeń, że jakikolwiek uraz z okresu wczesnego dzieciństwa no może wywrzeć jakiś wpływ na, na dziecko i przyczynić się do jego, jego zmian, czy też jakichś urazów, patologii. Tutaj na, przytoczę dwa takie, takie, podam takie dwa nazwiska wybitnych, absolutnie wybitnych psychologów, psychoterapeutów i psychiatrów. Jednym z nich jest Jeremy Kagan, który napisał taką książkę Trzy złudne przekonania. Wśród nich umieścił właśnie przekonanie o micie, powabie mitu wczesne, determinizmu wczesnodziecięcego, pokazując, no, że ma on niewiele wspólnego z empirią. I drugi, też wybitny psychiatra dziecięcy Michael Rutter, no, wyraził się wprost i w taki jednoznaczny sposób, że szkodliwe konsekwencje urazów z okresu wczesnego dzieciństwa nie są po pierwsze jednoznaczne, nie są nieuniknione i nie są nieodwracalne. Słowem, no, potwierdził jakby, że te poglądy są w zasadzie mitem. Co oczywiście nie oznacza, że jakieś konsekwencje mogą się nie pojawić, tak, czy nie pojawią.
Słyszeliśmy w reportażu w T V N o żłobku numer sześć w Wałbrzychu opowieść ojca jednej z dziewczynek, która na samą propozycję pójścia do pokoiku obok pomieszczenia, w którym się akurat wtedy rodzina znajdowała, to dziewczynka zamarła, bo była straszona takim pokoikiem w żłobku właśnie.
Tak, tak, oczywiście, to znaczy bez wątpienia, tutaj nie ma, nie ma wątpliwości, że takie zdarzenia, takie wydarzenia w, no właściwie nie tylko w tym okresie wczesnego dzieciństwa, ale w każdym okresie dzieciństwa, czy też no, myślę w wieku w, również późniejszym mają wpływ, oczywiście bezpośredni wpływ na zachowanie dziecka. I, i tutaj no, te, te, te konsekwencje będą widoczne, to znaczy na pewno pojawił się jakiś uraz, pojawiły się jakieś lęki, niepokoje tych dzieci. No tutaj mamy klasyczny przykład no, jak, jakiegoś, jakiegoś wyuczone, wyuczonego mechanizmu, który generuje silny lęk, tak? I te dzieci przez jakiś czas pewnie będą kojarzyć to miejsce, mówię o przedszkolu, o żłobku, czy też określone miejsca w tym, w tym żłobku, jako no, stresogenne i lękotwórcze, tak? Tutaj nie ma wątpliwości. Natomiast co innego jest mówić o jakichś bezpośrednich konsekwencjach takich wydarzeń na zachowanie dziecka, bo one oczywiście istnieją, możemy je zaobserwować. I takie dzieci często też trafiają do psychologów czy psychoterapeutów. A co innego mówić o długotrwałych konsekwencjach, tak? A więc takim zgeneralizowanym wpływie takich wydarzeń na całe, całe życie takiego dziecka, potem osoby dorosłej.
A co możemy powiedzieć o tych opiekunkach, które tak się zachowywały wobec tych dzieci?
Znaczy, szczerze mówiąc, po pierwsze, ja niewiele wiem.
I co można powiedzieć o całym systemie, tak, który dopuszcza osoby tak wulgarnie zachowujące się wobec dzieci i tak nieodpowiedzialnie w ogóle wobec dzieci?
Mhm. Znaczy, może tak, ja będę tu ostrożny w swojej wypowiedzi. Po pierwsze, nie znam sprawy, nie wiem e, dokładnie.
Tak, bo znamy ją na razie tylko właściwie z przekazu z mediów i, i tych nagranych.
My do końca nie wiemy, czy to było jednorazowe zachowanie, ponieważ no, istnieje tylko, jak, jak rozumiem, jedna taśma, tak, jeden, jedno takie wydarzenie nagrane przez rodzica, czy też były to pre, był to precedens, czy też to była stałe, było to stałe zachowanie tych opiekunów. Tego nie wiemy kompletnie. Tu naprawdę różne czynniki mogą wchodzić w grę i tutaj wydawanie takich wyroków, no ja też nie mam prawa do takich, do takich wyroków, dopóki też toczy się sprawa.
Nawet jeśli to było jednorazowe, to nie miało prawa się zdarzyć.
Oczywiście, to znaczy, no, tu nie tylko jako psycholog, ale myślę, zgodzę się z opinią publiczną i wszystkich ludzi, że tego typu zachowania, czyli e, zachowania, które są, nie wiem, po, po, poniżaniem dzieci, wyśmiewaniem, straszeniem, e, nie, bez względu na to, czy mają miejsce w żłobku, czy mają miejsce w szkole, czy w przedszkolu, czy jakiejkolwiek inne, innej instytucji, czy też w domu rodzinnym, no są godne potępienia. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
A jak pan ocenia reakcję władz Wałbrzycha na, na to, co się stało? Już po upublicznieniu tych taśm wychowawczynie, opiekunki zostały odsunięte od pracy z dziećmi, dyrektorka przedszkola została, została zwolniona, rodzicom, dzieciom zaoferowano pomoc, pomoc psychologów.
Znaczy, być może takie są procedury, nie, nie, nie mam pojęcia, jakby tutaj nie będę się wypowiadał w sprawach, o których niewiele wiem. Um, oczywiście odsunięcie takich osób od, od działań czy od pracy no było uzasadnione, nawet jeśli zakładamy, był to na przykład jednorazowy, jednorazowe wydarzenie i tutaj myślę, że było to słuszne, słuszny ruch, który władze wykonały. Co do zwolnienia dyrektora nie mam pojęcia, natomiast myślę, że no,
No, brak nadzoru, mówi się o braku nadzoru, prawda?
prawdopodobnie tak, to znaczy tu warto by się zastanowić, skąd takie zachowania się biorą, to znaczy mówię o zachowaniach opiekunów, bo Wie pan, no trudno podejrzewać, że no, dyrekcja zatrudniła jakieś szczególnie patologiczne osoby z jakimś rysem psychopatycznym, które mają takie skłonności. Ja w to niespecjalnie wierzę, nie chcę w to wierzyć przynajmniej. Być może były to naprawdę, był to wynik jakichś złożonych sytuacji, które miały miejsce w tym żłobku. Nie wiem, może jakichś relacji wewnętrznych, może jakieś, no może te kobiety odreagowały jakąś złość. Trudno mi powiedzieć, ja tu nie chcę.
Ale wie pan, na tych nagranych taśmach właściwie nie ma zdania bez wulgaryzmu, bez przekleństwa, bez jakiejś oceny negatywnej dzieci.
Mhm. No, tak jak mówię, no, tru, trudno tutaj wyrokować, więc myślę, że słusznie, że odsunięto te oso- osoby od, od, od pracy, co do tego nie ma wątpliwości. Natomiast sprawa się toczy, zobaczymy, co dalej z tego wyniknie.
Pan jest psychoterapeutą, pracuje pan na co dzień z dziećmi, z młodzieżą. Z, z jakimi problemami psychicznymi najczęściej zgłaszają się do pana młodzi ludzie, ich rodzice?
No, naprawdę bardzo różne. Ja tylko tu
Na co cierpi polska, polska młodzież teraz?
robię sobie takie notatki od lat już i mam takie wrażenie, że rzeczywiście ten kontekst społeczny, w którym obecnie żyjemy, no powoduje
Mówi pan, myśli pan o wojnie?
nie tylko wojnie, jakby w ogóle rozwoju cywilizacji, takich współczesnych, bardzo popularnych narracji, że on jakby generuje bardzo specyficzne problemy. I tutaj tym najważniejszym problemem, który dostrzegam, to są problemy związane z niepokojem, lękiem i niepewnością, które też generują taki, takie deficyty w zakresie motywacji, tak? Czyli dzieci po prostu boją się trochę tego świata, boją się w nim żyć, on, zamykają się w, we własnych bańkach takich, własnych światach. Najczęściej jest to oczywiście świat wąskiej grupy znajomych, gier komputerowych i tak dalej.
Ale boją się, bo um, czują się niebezpiecznie, nie mają bezpieczeństwa zapewnionego przez szkołę,
Nie, myślę, że nie. Boją się dlatego, że nie, nie bardzo rozumieją ten świat. To znaczy on jest dzisiaj tak złożony, tak skomplikowany, tak pozbawiony jednoznacznych drogowskazów. Ja to słyszę bardzo często.
nie mają wsparcia ze strony rodziców.
Czasami tak, a czasami rzeczywiście ci rodzice też są bezradni, w, no bo wychowani w zupełnie innych warunkach, więc trudno im też doradzić tym młodym ludziom, na przykład, nie wiem, jaką mają szkołę wybrać, jak sobie zaplanować przyszłość. To jest, myślę, ogromny problem. Ja często słyszę od tych młodych ludzi zdania, kiedy pytam ich, ich o najbliższą przyszłość, nie wiem, nie chcę o tym myśleć, nie mam pojęcia. Pytam o zainteresowania, niewiele ich interesuje, nie bardzo wiedzą, co ich interesuje, więc też słaby wgląd w siebie. Myślę, że to są dzisiaj naj, najpoważniejsze problemy, chociaż tutaj od razu dodam, że moi pacjenci to dos, dosyć specyficzna grupa. Nie przychodzą do mnie, no ponieważ jest to, pracuję w prywatnej przychodni, więc nie są, nie są to dzieci z biednych, tak, ubogich rodzin, których po prostu nie stać na taką na taką wizytę. Więc są to dzieci najczęściej z rodzin bardzo no, zamożnych, troskliwych rodziców, tak, opiekuńczych rodziców, którzy dbają o swoje dzieci i natychmiast zgłaszają takie problemy, kiedy coś z dzieckiem się dzieje. Więc to też warto wziąć pod uwagę. Nie wiadomo,
A może te dzieci są za bardzo zaopiekowane właśnie? Chowane pod kloszem.
też istnieje oczywiście taka, taka teoria, ja się też po części z nią zgadzam, że ta nadopiekuńczość czasami rzeczywiście jest znacznie bardziej szkodliwa niż na przykład stawianie surowych wymagań. Tak? No, tutaj nie ma wątpliwości, dawniej te surowe wymagania tworzyły pewien kontekst, w którym dzieci się wychowywały, powodując, że no, też miały poczucie własnej wartości, miały jakiś wkład w rodzinę, wspólnotę. Dzisiaj tego nie ma. Właściwie dzieci niewiele robią dzisiaj. Ja, jedyne, o czym słyszę najczęściej o obowiązkach domowych, to jest włożenie naczyń do zmywarki. Tak? To jest właściwie wszystko, co te, te dzieci robią. Oczywiście mają też obowiązek uczenia się, a z tym już jest znacznie gorzej.
A te obowiązki dzieci, młodzieży, jakie powinny być według pana?
Rodzina jest systemem, jest systemem, w, których, w którym powinny, moim zdaniem, powinny istnieć pewne reguły i zasady. Tak? Czyli ustalamy pewne obowiązki wszystkich członków rodziny, więc dziecko jest częścią wspólnoty, jest częścią rodziny i do niej też jakieś obowiązki należeć powinny. W ten sposób też uczymy dzieci pewnych ważnych umiejętności, tak, społecznych, odpowiedzialności, nie wiem, wytrwałości, radzenia sobie z jakimiś trudnymi sytuacjami. Tak? Te dzieci, które rzeczywiście wychowane są w takim środowisku, w którym te obowiązki są jasno określone, sprecyzowane, no, łatwiej też potem w życiu dorosłym sobie radzą. Tak? One doskonale wiedzą, że takie, takie obowiązki są i że w życiu dorosłym również mieć je będą. Tak?
A co powinni zrobić rodzice maluchów ze żłobka numer sześć, którzy no jakby nie mają pewności, czy, czy te zachowania, jakie spotkały ich dzieci w tej placówce, nie mają jakiegoś złego wpływu na ich dzieci?
Znaczy, po pierwsze, radziłbym rodzicom poobserwować trochę własne dzieci przez najbliższy czas, no nie wiem, trudno powiedzieć, miesiąca powiedzmy, tak, najbliższego. Czy nie pojawiły się jakieś niepokojące zachowania? Te niepokojące zachowania to wszystkie, zacho- to wszystkie te zachowania, które do tej pory nie występowały, tak? Dziecko zaczyna, nie wiem, moczyć się
Budzić w nocy, krzyczeć.
w nocy, krzyczeć, tak, boi się jakichś miejsc, odczuwa strach przed czymś, czego wcześniej, przed czym wcześniej nie odczuwało.
Na przykład zamykania w pokoju, pozostawania samemu w jakimś pomieszczeniu.
Na przykład zamykanie w pokoju. Tak jest. Jeśli takie objawy pojawią się i będą się utrzymywać przez dłuższy czas, właśnie myślę dwa, trzy tygodnia i dłużej, no to z całą pewnością warto skonsultować się z, ze specjalistą. Tutaj myślę oczywiście o psychoterapeutach, certyfikowanych psychoterapeutach lub lekarzach psychiatrach. Więc jak najbardziej warto wtedy no, potraktować to poważnie, tak? Bo trudno też powiedzieć, co dalej może z tego, z tego wyniknąć. Ja zakładam też, że jednak, tak jak w większości wypadków, dzieci sobie jakoś z tą sytuacją poradzą i wcześniej czy później dojdą jakby do normalności, tak, a będą w związku, w związku z tym też nie powinny w długiej perspektywie mieć jakieś, jakieś poważne problemy. No to też pokazuje masę badań, że tak rzeczywiście jest tutaj, choćby myślę o domach dziecka, dzieci wychowanych w środowiskach no naprawdę patologicznych, które znakomicie sobie później w życiu radzą. A do mnie właśnie trafiają dzieci z dobrych rodzin, tak? Więc to, że ktoś wychowuje się w bardzo jakby no optymalnych warunkach, gdzie jest miłość, opiekuńczość, szczerość i tak dalej, nie gwarantuje zdrowia psychicznego, tak?
Miejmy nadzieję, że wszystko się e, ułoży e, tym dzieciom, które e, spotkało jakieś e, traumatyczne e, zdarzenie z, ze żłobka numer sześć.
Ja też oczywiście bardzo chcę, chciałbym, żeby się tak stało. Rodzicom jakby życzę, żeby jak najszybciej dzieci wróciły do, do normalnego funkcjonowania i żeby no, rozwijały się prawidłowo, tak, ku ich radości.
Dziękuję bardzo. Marek Gawroń, psycholog, psychoterapeuta, był dziś gościem dnia Telewizji Wałbrzych. Dziękuję bardzo. Tomasz Hajnowski.